My musimy to wiedzieć, czy to, co mówi do nas Bóg, pozostaje tylko na poziomie naszego umysłu, czy to jest przerobione w naszym życiu. I powiem wam, że będziemy ciągle przechodzić te same lekcje. Będziemy ciągle przechodzić, bo jeśli pytasz się Boga, to On ci będzie zawsze to samo powtarzał. On ci powie, no, jeśli jesteś wierny w małym, tak, to dam ci rzeczy większe, tak? Więc wierny w małym w ogóle, wiecie, wiernym w Jego słowie, to co On mówi do nas w ogóle, no pokazuje na przykład, że bojaźń Boża jest dla nas skarbem. A ja widzę, że wiele osób narodzonych z Bożego Ducha nie chodzi w bojaźni Bożej. Bardziej się boi diabła. Wiecie, ludzie wyolbrzymiają diabła i bardziej się boją tego, co diabeł robi w ich życiu, niż w swoim sercu mają bojaźń Bożą, czyli bojaźń dla Bożych prawd i przez tą bojaźń Bożą, przyjmowanie tych prawd, w ogóle ty otwierasz wtedy dzieła diabła. Ale jak ty się boisz bardziej diabła, to wzmacniasz jego dzieła i on wtedy jakby ma prawo, bo ty mu otwierasz te drzwi, że on ma prawo wtedy do ciebie przyjść i pewne rzeczy dalej się pogłębiają i tego. I to, co ostatnio w ogóle do mnie przychodzi, wiecie co, to są takie granice wytrzymałości. Takie do mnie przyszło, że człowiek idąc z Bogiem, wiecie, on dopiero, jak to się mówi, byłem jak dziecię, mówiłem jak dziecię, tak, ale kiedy dorosłem, porzuciłem to, co dziecięce, tak? Więc jest droga. Droga tak jak dziecko dojrzewa, staje się mężczyzną, tak samo jest droga dla nas, ludzi odrodzonych z Bożego Ducha. Więc my na tej drodze dochodzimy do pewnych granic, tak zwanej wytrzymałości. I teraz co to są te granice wytrzymałości? No, Słowo Boże wyraźnie mówi, że budowla Boża, tak, będzie sprawdzana. Będzie sprawdzana przez ogień, będzie sprawdzana przez burzę, bo wtedy tak naprawdę jest pokazane, czy my budujemy na prawdzie, czy my budujemy prawidłowo. I Kiedyś, kiedyś, wieki, wieki tam można byłoby powiedzieć temu, miałam takie też słowo, czy twoje zasuwy są z żelaza i spiżu? Bo jest słowo, że z żelaza i spiżu są zasuwy moje, nie? Czyli jeśli one nie są właśnie zbudowane na tej prawdzie, to one po prostu nie zamykają tak szczelnie tej budowli też, którą budujesz, bo dobrze, okej, budujesz tam na dobrym fundamencie, masz te słowa prawdy, ale coś jeszcze z tymi drzwiami jest, z którymi coś wpuszczasz, nie? Do tej budowli, tak? Kościół to budowla zbudowana z żywych kamieni, czyli z nas, tak? Ale ten kamień to ty, jako budowla Boża, wkomponowany w Kościół jesteś, więc jeśli jakaś osoba nie jest dobrze zabudowana, to i Kościół będzie słaby, tak? Mówimy, że Kościół to nie jest jedna osoba, Kościół to nie jest jakaś fikcja, tylko to jest, zbuduję Kościół mój, którego bramy piekieł nie przemogą, czyli żywy Kościół, tak? Zbudowany z żywych ludzi, tak?
Rodzina.
To jest rodzina i to jest właśnie to, co łączy Kościół, że kamienie były ociosywane, one nie były szlifowane, tylko ociosywane, połączone, ale jest spoina ta miłości, spoina jedności. To trzyma Kościół.
Jednego ducha.
Spoina miłości, spoina jedności, tak? Wtedy to jest węzeł nierozerwalny w ogóle. Bo jak jest to, co nawiązał Grzesiu do tego ostatniego nauczania Agaty, żeby odpuścić, że przebaczenie to nie odpuszczenie. Przebaczenie to jest decyzja serca, że wypuszczasz kogoś wolno, ale w swoim sercu możesz nie odpuścić, bo tak jaki stosunek masz do danego człowieka, tak jest pokazane, czy ty mu odpuściłeś, czy ty mu nie odpuściłeś. I nieraz się mówi, no przecież ja przebaczyłem, a coś zgrzyta, tak? Nie odpuściłeś. A Jezus powiedział, komu odpuścicie grzechy, będą im odpuszczone. Mamy moc odpuszczania grzechów. A komu zatrzymacie, będą zatrzymane. Więc zobaczcie, kochani, nie mścicie się sami, pomsta do mnie należy, mówi Pan. Więc te granice wytrzymałości to jest tak, że każdy dochodzi do jakiejś granic, do jakiejś właśnie tej ściany, z której buduje. I się okazuje, czy to, jak to się mówi, czy to jest solidne, czy to jest zbudowane na prawdzie, czy nie jest zbudowane na prawdzie. Bo jeśli nie jest zbudowane na prawdzie, to okaże się, że ty coś budujesz siłami ludzkimi. I musisz dojść do takiego kresu wytrzymałości budowania swoimi siłami.
Dochodzisz do kresu takiego, dochodzisz do granic po prostu. Musisz do tego dojść. Bóg wzywa nas w ogóle do tej bliskiej relacji, tak? Bez relacji, ja wam powiem tak, bez bliskiej relacji z Bogiem diabeł ci będzie podsuwał fantastyczne plany, które będziesz uznawał, że to są Boże plany. Będziesz robił coś, co, jak to się mówi, z gruntu spojrzenia człowieka będzie dobre. Ale jeśli to nie będzie z Boga, to dojdziesz do granicy wytrzymałości budowania tego, co nie było z Boga. Dojdziesz do tej granicy. Po prostu tak, no.
Czy dochodzi się też do granicy budowanej z Bogiem?
Tak. Dlatego, że Bóg będzie pokazywał, na ile to jest z Nim. Tak? Ty budujesz z Bogiem, ale Bóg ci pokaże, okej, ale w tej kwestii zostałaś oszukana. Diabeł ci subtelnie oszukał i ty uznałaś to, że to jest z Bogiem i że to jest dobre. Więc granice wytrzymałości to jest bardzo dobra rzecz. To jest bardzo dobra rzecz. Dlatego, że droga z Bogiem, jakby my nie przejdziemy na skróty w ogóle. Nie przejdziemy na skróty. My często chcemy iść na skróty. My się śpieszymy. My chcemy wiele rzeczy przyspieszyć. My chcemy w ogóle wzrostu szybkiego. Czy dziecko może stać się od razu mężczyzną? No nie może. No nie może. Nie stanie się dziecko od razu mężczyzną. Nie stanie się dziecko od razu kobietą, tak? Zobaczcie, ja tak naprawdę z perspektywy swojego życia, a troszeczkę przeżyłam, i chodzenia z Bogiem, a też mam dużo, dużo lat chodzenia z Bogiem, ja naprawdę widzę, jak potrzeba dojrzałości w nim, tak? I jak się w ogóle wiele rzeczy, widzi się już te błędy, widzi się już w ogóle jak w wielu rzeczach trzeba było dojrzeć do decyzji Bożych w ogóle, bo jako dziecko na przykład, wiecie co, byłam świadkiem takich wielu sytuacji, gdzie dziecko jest uczone mówić tam przepraszam, czy tak, przeważnie o to przepraszam chodzi, nie? I jakby ten bunt w nim nie pozwolił mu przeprosić. I potrafiło stać godzinę, wiedziało, że nabroiło i stoją rodzice mu nad głową i mówią przeproś, a ono stoi godzinę i nie może przeprosić. I tak samo jest jakby w tym świecie duchowym. My wiele rzeczy wiemy, a niestety nie jesteśmy zdolni. Zdolni nie jesteśmy do wielu rzeczy. Zdolni do miłosierdzia, które góruje nad sądem. Zdolni do... No, Bóg ci pokaże prawdę.
Jak się go zapytasz, jak zawołasz, jak powiesz, wywal jeszcze wszystko, co we mnie jest ukryte, bo tam może być tak głęboka rana, tak głęboka, że ty zrobisz wszystko, że by nic i nikt nie namierzył tej rany. I tylko Duch Święty może sprowokować, spowodować taką sytuację, ale według twojego pragnienia, że ty przejrzysz na oczy i zobaczysz, jaka to była rana, skąd ona powstała i dlaczego ty się tak zachowujesz. Dlatego dochodzimy do granic wytrzymałości, gdzie widzimy, że wszystko, co nie było budowane na Bogu, gdzieś tam się rozwala. Wszystko w pył się rozwala, bo to się nie ostanie w ogóle. Bóg zresztą powiedział, że sąd zaczyna się od domu Bożego i on spuszcza pion, bo on sprawdza, czy dom Boży jest dobrze zbudowany, na jego prawdzie. Wszystko w ogóle, wszystko porównujemy z prawdą. Nie z własną racją, nie z samousprawiedliwianiem się, bo przecież najlepiej Bóg zna motywację naszego serca, tak? Dlatego dojdzie do tego, do tych granic wytrzymałości, dojdzie do tego, a jaki ty masz stosunek, a czy przebaczasz, a jak jeśli chodzi o małżeństwo, a jak tam jest, a poczytaj sobie, a zobacz, a zapytaj się Ducha Świętego. Wszystko jest oparte na prawdzie i jakby nie ma ucieczki przed prawdą, tak? Nie ma w ogóle przed tym żadnej ucieczki. I to, co do mnie przyszło, no właśnie, że jest to miejsce w ogóle konfrontacji, czy trzymamy się prawdy. Bo nagle jak się wszystko wali, albo potrząsane jest, tak? To musi być konfrontacja, jak to jest z tą prawdą w moim życiu. Czy to jest oparte na tej prawdzie? A jest wiele rzeczy takich, które gdybyśmy chcieli tak zajrzeć głęboko, to zobaczylibyśmy, że pewne rzeczy poszliśmy w jakieś kompromisy. I są jakieś prawdy, na których żeśmy się oparli i budujemy, ale w innych rzeczach gdzieś nie byliśmy gotowi tych prawd przyjąć, ale to nie dlatego na przykład, że nie chcieliśmy, ale poprzez na przykład zranienia, które na przykład jeśli zawiódł nas człowiek, I myśmy zostali zranieni na zaufaniu do drugiego człowieka, zawiódł nas, to na przykład trudno nam jest zaufać Bogu, bo jest rana właśnie tego, że zaufaliśmy człowiekowi, nie? I trudno nam jest Bogu zaufać. Jeśli ojciec nie był tym autorytetem w domu, to też trudno oddać ten autorytet ojcu jako Bogu. Jest dużo w ogóle czynników takich, które gdzieś tam powodują, że staramy się własnymi siłami budować i dochodzimy do jakichś granic tych wytrzymałości budowania własnymi siłami. I to się musi rozwalić. I to się musi rozwalić po prostu. To, co było budowane na sile ludzkiej. Bo Bóg mówi, że On mądrość mądrych obróci w niwecz. Tak? Czyli własną mądrością, własną siłą i poleganie na ludziach nic nam nie da. Czyli to, co mi tu Duch Święty powiedział, że jest to miejsce konfrontacji, czy trzymamy się prawdy i obnażane są nam nasze wysiłki, nasza mądrość, nasze kompromisy, nasz poziom wiary i miłości jest obnażany też, tak? Bo wiecie co, wiara w ogóle to mówi, tak? Wiara mówi, to jest w drugim Koryntian, że wiarę słychać, to co ty wypowiadasz w czasie ucisku, w czasie, kiedy za długo czekasz na coś, w czasie burzy, to jest twoja wiara. Wiara mówi, wiarę słychać. Kiedy ktoś ci zrobi krzywdę, to, co ty wypowiadasz, to jest twoja wiara. A Bóg mówi, kochani, nie mścijcie się sami, pomsta do mnie należy, mówi Pan. Błogosław swoich wrogów, nie? A ty zawsze chcesz wziąć sprawę w swoje ręce. Na przykład prosisz kogoś, żeby się z tobą pomodlił i masz już kierunek tej modlitwy i to są czary. Kochani, nie mścicie się sami, niech gniew nie zachodzi, niech słońce nie zachodzi nad gniewem waszym. Czyli to odpuszczanie, jakie jest ważne, żeby mieć czyste serce i żeby czystym sercem odbierać z ducha. Bo jak nie masz czystego serca, to będziesz miał przekrzywiony obraz, dlatego że wtedy diabeł może coś wcisnąć i ty będziesz mówił, że to Bóg do ciebie mówi, nie? Tak nie jest. Tak nie jest. Na naszej drodze chodzenia z Bogiem jest kształtowany nasz charakter. I my kładziemy tu nacisk, żeby... To nie chodzi o jakieś naprawdę ludzkie działania i szerzenia królestwa, kiedy nie ma w tym serca i miłości, wtedy, kiedy nie ma w tym tego Bożego charakteru ukształtowanego w nas, bo inaczej to z naszych zranień my będziemy i tak krzywo siać to królestwo. I tak będziemy przekształcać ten obraz Boga. Dlatego jest wiele poranionych chrześcijan. Dlatego jest wiele zagubionych owiec, bo one popatrzyły na człowieka, dały się zranić jego jeszcze jakimiś słabościami, tak? I powiedziały, bo wolimy być gdzieś tam z boku, a z boku się nie da. Bo Bóg wyznaczył miejsce do wzrostu, czyli Kościół wyznaczył do wzrostu, tak? Więc każdy musi dojść do tych granic, inaczej będzie myślał, że buduje prawidłowo. Czyli jeżeli dochodzimy do tych granic, to to jest dobre, żeby sprawdzić, jak budujemy. Bo inaczej będzie nam się wydawało, że my dobrze budujemy. Gorzej, jak się to potem wszystko runie, nie? Lepiej dojść do granic i przy tym sobie to wszystko, że tak powiem, posprawdzać, niż dojść do takiego miejsca, w którym to wszystko runie, bo jeśli jest zbudowana budowla źle, przyjdzie burza i to runie, przyjdzie burza, burza przyjdzie, przyjdzie ogień. I tak jest sprawdzana budowla, to znaczy, że żadnej budowli to nie ominie, tak? Żadnej budowli to nie ominie, ale czy się budowla ostoi, jest budowana prawidłowo, to muszą jakby te czynniki ją sprawdzić, nie? I Bóg daje nam cały czas przyzwolenie. Zobaczcie, Bóg dał wolną wolę człowiekowi, dał wolną wolę, aby uwierzył w Jezusa i aby przyjął Jezusa jako Pana i Zbawiciela, tak? I teraz ludzie to robią z wolnej woli, tak? Nieprzymuszeni są do tego, żeby zawołać do Jezusa, żeby przyjąć Jezusa, ale dał nam wolną wolę też pójścia tą drogą. Powiedział, pójdź za mną i teraz daje nam i mówi tak, znać drogę, tak? A podążać nią, to są dwie różne rzeczy, nie? On nam pokazał tą drogę, on nam pokazał Jezusa. On powiedział, pójdź za mną, ale dał wolną wolę, jak ty będziesz szedł. Ja sama po sobie wiem, że no moje drogi były takie trochę pokrzywione. Były takie jeszcze pozakręcane, zanim dałam się, całkowicie poddałam się Bogu i dałam się, że tak powiem, poprowadzić już prosto. Bo Bóg mówi, że jeżeli Mu zaufamy, to On wyrówna wszystkie ścieżki przed nami, wyprostuje wszystko to, co przed nami, tak? Ale człowiek ma taką naturę, że lubi trochę pobłądzić, lubi trochę tam gdzieś wsadzić. Zresztą natura owcy jest tak pokazana, tak? Natura owcy jest tak pokazana, że tak, ona podąża za tym pasterzem, ale chodzi po bokach i trzeba ją tam potem ratować, tak? Czasami trzeba ją nieść, czasami no różne, to trzeba troszeczkę jakby pośledzić, tak? Owce, a Bóg nas przyrównał do owcy, to znaczy, że wiedział, do kogo nas przyrównuje. Więc jest taka nasza natura i no i to chodzi o to, żeby jakby tutaj na tej swojej drodze z Bogiem właśnie, dochodząc do tych granic, jakby pochylić się nad swoim życiem, nad swoim sercem, nad czy mamy bojaźń Bożą, czy mamy bojaźń do Jego słowa, tak? Czy to słowo faktycznie jest już w nas zakorzenione, czy jeszcze z czymś mamy problem, bo to może być jakby, my się nie bójmy tego, bo zawsze może być jakaś przyczyna, gdzie ten problem może być namierzony i usunięty, nie? Więc Bóg daje nam przyzwolenie, ale przychodzi właśnie czas sprawdzenia, tak? Przychodzi, do mnie to przyszło tak, ponieważ to jest budowla, więc tak jak każdą budowlę bada, przychodzi inspektor budowlany, tak? Więc Bóg jest inspektorem budowlanym w Duchu Świętym. Przychodzi Duch Święty jako ten inspektor budowlany i on ci pokazuje, no ale to jest tam coś nie tak. To trzeba, nie, to trzeba poprawić, to trzeba zburzyć i na nowo.
Poprawić. No,
A my nie chcemy burzyć. My nie chcemy burzyć. Byśmy chcieli tak przyklepać, przykryć, przygładzić. To trzeba zburzyć. Źle. No więc mamy inspektora budowlanego, mamy Ducha Świętego, który nam wszystko pokaże. Pokaże nam. Dlatego mamy być czujni w swoim sercu, tak? Czujniej niż wszystkiego, strzeż swojego serca. No to serce może być zwodnicze.
przewrotne.
Wszystko, co jest fałszywe, wszystko, co jest podróbką, to zostanie przez Ducha Świętego nam pokazane, tak? I trzeba się brać do budowania z kosztownych kamieni, tak? Te zasuwy mają być z żelaza i spiżu. Wszystko ma być na Jego prawdzie. Wszystko musi być na Bożej prawdzie. Inaczej wszystko, co jest nie z prawdy, będzie się w naszym życiu kruszyć. I amen, kochani.
Amen.
Amen.